Witam was wszystkich. Słuchajcie, przedstawcie się tak z imienia, co?
Łukasz?
Daniel?
Filip?
Piotrek.
Mateusz.
I powiedzcie, skąd w ogóle jesteście? Jak to tam się stało?
No, zespół w ogóle powstał w Trójmieście, nie wiem, w Gdyni? W Gdyni czy w Gdańsku, już nie pamiętam. W Gdyni. No, tutaj jest połowa składu z Gdyni, teraz akurat Rumia. My jesteśmy z Gdańska. Piotruś, skąd ty jesteś?
Ja jestem z Brześcia Kujawskiego. Prywatnie.
No właśnie. No zespół ogólnie z Trójmiasta.
Dobrze, a jak to powstało wasz zespół, co? Jak to tam wyszło, że tak jesteście tak razem, w takim składzie?
No, studiowaliśmy razem, tutaj w czwórkę. To jest taki rodzynek. Na jednej uczelni. No i tak się poznaliśmy i tak mieliśmy wspólne zamiłowania muzyczne, wspólne muzyczne lektury, wiesz, takie. I no i tak to się po prostu stwierdziliśmy któregoś dnia, że fajnie było pograć takiego coś ostrzejszego, fajnego takiego.
A robicie coś takiego razem? Tak w sumie, tak jako zespół, tak jakoś poza coś, jakieś hobby czy coś? Coś w tym stylu?
Znaczy ogólnie mamy siebie czasami dosyć, ale jakieś wspólne wypady też mają miejsce. Rozmawiamy nie tylko o muzyce, o dziewczynach.
Słuchaj, coś widzę, jakiś wypadek coś miałeś? Widzę.
A co mam o tym powiedzieć? To co się stało się? No, jucha poleciała. Jucha, trysnęła, farę puściłem z ręki.
Zaraz mi poleci z nosa, jak będziesz tak dalej tym machał.
Ja, jakbym wiedział, to bym jakieś zabezpieczenie tutaj wchłaniające krew. Nie wiem, no dokładnie, nie, ale nie byłem na to gotowy.
Zabezpieczenia są bardzo wskazane.
Wiesz co, bo to trzeba pokazać, to nie można tego tak, wiesz, opisać jakimiś epitetami czy coś.
No tym bardziej.
Rozumiem, się zdarza, tak? Dobra.
Znaczy tak, jest to wynik zaangażowania, przeżywania muzyki. Może w ten sposób bardziej. Tak.
A słuchajcie, ja słyszałem, że jakieś macie plany na przyszłość, żeby zmienić nazwę.
Tak, zmieniamy nazwę.
Bo ta nam się już po prostu znudziła.
Tak, zgadza się, znudziła się.
Zmieniamy tak co rok mniej więcej.
Tak, rozpadamy się czasami.
Nie lubimy być znani, więc
Tak, więc zmieniamy nazwę, a tak naprawdę to są powody typowo marketingowe, prawne. Myślę,
mamy już w tylu, wiesz, z tyloma ludźmi się już sądzimy, że musimy jakoś się z tego...
że wiadomo, o co chodzi po prostu. Tak, sądzimy się już z wieloma zespołami, także mamy na pieńku i...
A jakieś tak słyszałem, że jakaś płyta we Wrocławiu była kręcona, coś.
Tak, nagrywaliśmy płytę. Troszeczkę jest opóźnienia, jeżeli chodzi o jej wydanie. No ale jesteśmy dobrej myśli, płyta najprawdopodobniej.
No ale czekać warto, tak? Czekać warto.
No myślę, że, znaczy nie wiem, to nie mi oceniać, ale <laughs> chyba tak. <laughs>
Dobra, to dziękuję bardzo za wywiad.
Dzięki.
Miło było.